Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i tak, Denzuś, przeczytałem ten komentarz, bardzo dziękuję za życzenia i wam też wszystkim życzę wszystkiego co najlepsze, wesołych świąt. Jak tylko spędźcie te święta tak, jak tylko chcecie albo możecie, no bo czasy są jakie są. A my gramy dzisiaj w trybie Danger Zone, mapka Frostbite, zimowy klimat, śniegu nie ma za oknem, to chociaż w C S-ie sobie możemy troszeczkę pooglądać, prawda? Więcej pocisków do mojego M P siedem, całkiem dobry początek, zamawiamy pancerz i... Zawsze lubię rozpocząć meczyk jakimś takim fragiem, zabijając kogoś. O, dobra, zamówiłem pancerzyk, on tutaj jest w środku. W ogóle co za budynek? Zupełnie pusty. He. Nie sądziłem, tu ktoś będzie dalej, dobra. Idę. Tam jest ktoś na górze, za tymi skałami. Tak mi pokazuje.
Missiles are primed. Wave one firing is about to commence.
Tak mi pokazywała mapka. No kogoś słyszę. Dobra, to jest mój... Rzucaj tym kevlar, bo i tak mi nie jest potrzebny. Niech tam sobie leży. Na przyszłość. O, jest w środku budynku, dobra. Dobrze go słyszałem, nie wydawało nic mi się. A czy on się będzie spodziewał na mnie w drzwiach? A tu Mervo się pojawia nagle z okna. Cwaniaczek ucieka. Nie ze mną te numery i wrogi oddział wyeliminowany. Okej. Długo nam ten wstęp zajął, ale mamy pierwszego fraga, mogę się już w pełni skupić na gierce w takim razie. Jakieś działko do mnie chce bić. W sumie jak działko to pewnie i pociski, nie? Z reguły tak działka pilnują takich rzeczy. A tu jest M P pięć. To mógłbym w sumie wymienić, jak tam będzie... Oj, tam też jest amunicja. Tam też jest jakieś działo. Patrzcie, ile pocisków wszędzie wokół. Takiego początku dawno nie miałem. Jakiś pistolecik by się lepszy przydał. Nie, nie rozwalaj mnie. Dobra. Ups. I co, musimy tak powoli z pięści, bo Zeus mi się jeszcze nie odrodził. Szkoda mi używać amunicji jednak. <laughs> Najdłuższe rozwalanie działka ever. I cyk, brawo Mervo, udało ci się, no ale sto pocisków do M P pięć, to już jestem ustawiony na długo. Teraz nic, tylko na przykład kupić pakiet mobilności i lecieć po całej mapie, zabijać ludzi, żeby się coś w końcu zaczęło dziać, prawda? Trzeba wszystkich niszczyć. Zdobywać kasę w ten sposób. Tu ktoś jest w miarę blisko, widzę. Lecimy po niego. Czas jakoś... Czas na jakąś mocniejszą akcję.
O, tu jest, o, ale cię tarcza zgubiła, ziomuś. O, jak cię zgubiło, ja cię tu szukałem wszędzie wokół. A akurat dostałeś drop, bardzo mi przykro. Drone Win jeden, taki nick. No dobra, podnoszę spadochron. On tu coś więcej miał? Jakiś pistolecik? Nie, nic. Brakuje mi lepszego pistoletu. Czekajcie, mój jest w której strefie? Mój jest w tej. Czyli tutaj ktoś jest jeszcze oprócz mojego. Jest. Easy! O. No i zabrał mi całe rzeczy. You steal all things, bro. Nie, zostawił strzykaweczkę chociaż jedną.
Yes.
A ja zabieram wszystkie pociski do mojej M P pięć. O, taki jestem. A tutaj co jest? Bomba. Wciąż nie mam lepszego pistoletu, nie mogę w to uwierzyć naprawdę, że do tej pory nic nie znalazłem. Dobra, czas na jakieś skoki. Mamy tu skocznie. Zobaczymy. Adam Małysz! Niestety pod złym kątem rzuciłem minę. Oczywiście nie, w sensie no, pod złym kątem się położyła, dlatego nie udało mi się polecieć tak jak... Co się stało? Ziomek, ja chciałem podnieść pistolet. The fuck? Oczywiście nie musicie mi pisać, że Mervo musisz kliknąć Ctrl i spację, bo dokładnie to teraz zrobiłem, wyleciałem wyżej. Wiem, że pod każdym filmem to praktycznie piszecie, niezależnie czy uda mi się dany skok, czy nie. To potem takie komentarze... Tu, tu guys there. To potem takie komentarze się pojawiają. Ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Zależy od tego, jak mina się położy, pod jakim kątem.
New weapons are being introduced into the experiment.
Od różnych takich rzeczy.
Supply drops incoming.
Dobra, idealnie tak jak chciałem. Tak jest. Help me.
I'm coming.
Uuu, i trzech naraz zabiłem. To była niezła seria, tylko teraz zaraz mnie strefa załatwi. Czy mam jakieś strzykawki? Albo oni jakieś mieli? Jest, mam chociaż jedną, dobra. Jest digielek. To do digielka wezmę sobie trochę więcej pocisków. O! I muszę szybko biec. Aha, dobra, tu już jest strefa, jestem bezpieczny w miarę. Okej. Jeden zastrzyk, drugi zastrzyk. No z digielek M P pięć? Całkiem fajne połączenie. A lot of things there if you, if you wanna risk. I killed three people. Jak wygląda sytuacja? Idziemy po zrzucik lepszej broni. Zrzucik był gdzieś tam.
Nie mówcie mi, że ten jeden dron zdążył coś zrzucić tam? Chyba tamten jeden... Chyba jeden dron zdążył mi wyrzucić strzykawkę tam, gdzie byłem. O nie. A ja chciałem... Gdzie jest skrzynia z bronią? A, tutaj. Very low. Mamy kałaszka. He's low. No kałaszek i digielek, cóż za połączenie. Gdzie on uciekł? Zapewne... Zapewne tam jest, tam jest przynajmniej jeden. Szkoda, że nie odzyskam mojego zastrzyku, co? I ktoś za mną też jest, pokazuje na strefie. Bombę zaplantował cwaniak. No robi się niebezpiecznie, bo teraz jestem otoczony z kilku stron. Nie jestem pewien, skąd mi mogą przyjść. A skąd na przykład nie. Tu jest dużo forsy. Tam ktoś jest jeszcze, nie? Trzeba by go ścignąć. Tak mi się wydaje, że ktoś był za mną. Dobrze mi się wydawało, dobrze, że przypilnowałem pleców. Mamy osiem fragów, bardzo dobry meczyk. Wolno się zaczynał, wolno się rozkręcał. Ale się rozkręcił. Ja, i amunicję sobie jeszcze zamówimy. Eee, sytuacja wygląda tak. Jest jeszcze bardzo dużo graczy, bardzo dużo wrogów. Jest szansa w tym meczu na naprawdę sporo fragów, jak nic nie zrobimy głupiego. Mam na sobie jakąś tarczę. O, otworzymy cel szczególnej wartości. Zawsze trochę więcej kasy za gościa. No i trzeba iść, ja idę pilnować pozostałych broni, bo ludzie się zaraz będą rzucać na zrzuty i dostaną jakieś awupki na przykład, czy, czy inne autosnajpy i nic nie będę mógł zrobić. Let's go for the weapon for you. O! Tam już ktoś strzelił z czegoś takiego. Jest headshot. O, i to był ten naj, naj, najtrudniejszy koleś. Ja tu słyszałem awupkę, tak mi się wydawało.
Four enemies remaining.
Czy tu gdzieś jest awupka? Huh. No teraz się naprawdę zastanawiam.
Take it, go take it. To jest broń lepsza.
Three enemies remaining.
Coś mu tego nie mogę oznaczyć zbyt dobrze. Zostało trzech wrogów. Ktoś jest za mną cały czas. Czy to, czy to mojego teraz oznaczyło? Może mojego oznaczyło. Tak, mój tam biega po strefie teraz, nie wiedzieć czemu. No ryzykuję w tej chwili, ale podniosłem zastrzyk drugi. I resztę forsy. Jaka tu jest broń? Aug. Zastanawiam się nad wymianą.
Na, das haben wir nicht.
Kurczę, uciekł. Uciekł tam do środka. Dlaczego to się tak odbiło? Przecież ja to do środka chciałem. Przecież ja to do środka chciałem wrzucić. Ale on skoczył na minie i wylądował tuż za mną. Miałem farta, żeby mnie nie zabił. Jaką miał broń? Auga, więcej pocisków. Super! Jest bardzo... Jest bardzo ciekawy meczyk. Oddział wyeliminowany. Został jeden wróg. Tam gdzieś jakaś skrzynka poleciała. Już nic nie podnoszę, bo to mi nie jest potrzebne. dwanaście fragów!
Good job, good job, man.
Co za mecz! Thank you for the game.
Thank, thank.
Ani chyba razu nie zginąłem, chyba ani razu. Bardzo wolno się rozkręcało, a potem fragi za fragami, te ostatnie tutaj od kilka oddziałów wyeliminowanych, tak, Lucky. Co on pisze, że Lucky, jak miałeś dwadzieścia trzy H P? Miał A W P, A W P łapa. Z skinem, dobrze go słyszałem, że on gdzieś tam był za mną. No ale widzisz, ziomek, już w takim momencie się nie zamawia zrzutu, bo one zdradzają, gdzie jesteś. Najwyższą rangę miałem, widzę, ze wszy-, ze wszystkich. Ale jestem zadowolony. Bardzo fajny meczyk. Dzięki wszystkim za, za obejrzenie. Wilk żaru! Co? Już tylko chyba dwie rangi mi zostały do ryczącego alfy. Jak to się stało, wilk żaru? Najwyższa ranga, jaką kiedykolwiek wbiłem. W tym trybie. O kurcze. Komentujcie, subskrybujcie, koniecznie łapka w górę za taki wynik, za taki filmik. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!